Cześć wszyscy, tutaj Olek z kanału Irlandzkiej Doliny i zapraszam was na jesienny odcinek grzybobrania. No i proszę bardzo, jesteśmy na naszym kurkowym miejscu dziś, bo teraz non-stop były nagrania prawdziwków, więc trochę podmienialiśmy i się wybraliśmy tutaj na nasze kureczki. No, proszę bardzo. Piękniutkie. O, jest ich spore ilość. Ja nie byłem tutaj już chyba od zeszłego razu, jak nagrywałem, czyli od sierpnia, po końca sierpnia. No i coś wyrosło. Ale jak widzicie z bliska, jak widzicie tu, to jest chyba pieprznik ametystowy. Jak widzicie, ma takie purpurowe, trochę takie barwy. No. I on tutaj rośnie, to nie jest pieprznik jadalny, tylko pieprznik ametystowy. Tam przy rzeczce też rośnie. No i tutaj jest jeszcze parę gatunków go. I tutaj, jak widzicie, zaraz znajdę te miejsce, bo nie pamiętam za dobrze, gdzie to było. Ale wam pokażę z drugiej strony, bo tu jest fajne miejsce na pieprzniki zimowe, trąbkowe całe, jak się tam nazywają. No i tutaj są kolejne kureczki. Bardzo ładne. O. Sorki, bo to jest przy drodze tutaj. Taki, o. I tutaj jeszcze dalej, jak się pójdzie, o. Tutaj <laughs> za siatką jest, ja nie wiem, tam się z kamerą nie dostanę, będę musiał tak go. Jest więcej niż jedna. O. Patrzcie, jaka wielka. O, jeszcze tam jedna jest chyba. Czy... O. Patrzcie, jakie duże są. No, jeszcze tam widzę. Oj, oj, oj. Ileż tego tam jest. Patrzcie, jeszcze jedna. Tutaj wam je położę. O. Zobaczcie, jakie wielkie. No. I tak jest. I do kolejnego znaleziska. Więc jak mówiłem, pójdę tutaj na drugą stronę i wam pokażę. Tutaj już jest kureczka. O, taka ładna. I tutaj przy samej drodze wypatrzyłem kolczaki. O, bo często ja chciałem sprawdzić. To jest kolczak i to akurat jest kolczak, patrzcie. I są już spore okazy, trzeba to zbrać, bo niedługo już po tym będzie. O, ładne owocniki. Ta główna rzecz, którą chciałem wam tutaj pokazać, jest te stado kurek zimowych. Tutaj nawet już są takie ładne do zbioru. To ja je wezmę.
O. Bardzo ładne. Sorki, że tak słońce świeci. Tutaj jeszcze chwilkę się przejdę. No, już dalej nic nie widać, ale wrócę się tutaj po te ładne, bo jak widać, tutaj pełno tego rośnie, maleństwa, tego nie będę zbierał. Może tutaj wrócę jeszcze, już strasznie późno, bo to już 25 października. No, jeszcze sprawdzimy borowikowe miejsce dzisiaj przy tym lesie, no ale widać, że sporo owocników jeszcze rośnie pod koniec jesieni. Znaczy, no, pod koniec października. Ale no, tak jest. I do kolejnego zaleziska. No i tutaj jeszcze nie dopatrzyłem dobrze, tam były te całe kolczaki, a tutaj niżej jest jeszcze taka jedna mała fajna kurka. O wow! Dobra, je trzeba brać, bo one, jak widzicie, są już na wykończeniu, są już takie stare. No, piękne. I do kolejnego zaleziska. O nie, nie jest do kolejnego zaleziska. To jeszcze jedna. Dobra, nie będę wszystkiego nagrywał. <laughs> Do kolejnego zaleziska. No dobrze, proszę Państwa, tutaj kolejne kureczki. Bardzo ładne. Tutaj na piękne okazy trafiliśmy. One są już strasznie duże. Patrzcie na te rozmiary. O, piękne. A to jest, zaraz chyba będą największe dnia. Patrzcie, co tu się dzieje. Mamma mia. Mama już znalazła kolejne miejsce. Zaraz wam pokażę. A to wszystkie wyrosły. No, będzie dzisiaj sosik. Naprawdę. Piękne kurki. No. Proszę bardzo. No i do kolejnego zaleziska. No tutaj leciutko dalej. Widzieliście, tam są te kurki jeszcze niezebrane. Tutaj urósł sobie podgrzyb brunatny. O, staro, o, jest taki spleśniały, ale jest tutaj większa niespodzianka. Już wam pokazuję. Jak znajdę, o, proszę bardzo. Patrzcie, jakie kolczaki. Piękne. O, pokazuję wam. O, tu piękne kolczaczki. Już takich bardzo okazałych rozmiarach. O, tutaj jeszcze. A nie, to jeszcze takie. No. No nieźle i tutaj nawet. O, patrzcie, tutaj chyba jest jakiś, nie pamiętam już konkretnie imienia, ale stare imię to jest podgrzybek oprószony.
O, albo podgrzybek złotawy. To albo to chyba. Złotawy. No i tutaj gdzieś przy skarpie wcześniej jeszcze widziałem te kolczaki, ale wszystkiego nie będę raz nagrywał, bo już naprawdę jest sporo grzybków. No i do kolejnego znaleziska. No ja tutaj razem z wami już pójdę, tam jest piękny widok. Mama mówi, że robaczywy ten podgrzybek. Ładny widok na góry Wicklow. I tutaj to już jest naprawdę kompletny szok. W tym miejscu zawsze, co rok jest pieprznika strasznie dużo i patrzcie, jak tu wysypało pieprznikiem. Po prostu to jest coś niesamowitego. O, no i wam, o, no coś pięknego. Patrzcie, to jest ten cały ametystowy, ale teraz trudno powiedzieć, bo tamten był jeden taki splamiony, a te to już one wszystkie pod tymi liściami się pochowały. Tutaj taka wyschnięta. Już trudno powiedzieć, bo ta jedna była taka za taką fioletową, tą już tak zakolorowana, ale te tutaj widać, że nie są. Może takie pojedyncze się tam trafiły. O, no po prostu coś pięknego. Tutaj kolejne. O, o, tutaj widać na kawałku ich plamy takie fioletowe. To chyba są te całe pieprzniki ametystowe, też są jadalne. Tam w dole nawet widać, już tam nawet z gimbalem nie będę szedł. O, tutaj jeszcze. No, warto było poczekać. Naprawdę. Tutaj jeszcze, o, tutaj za mną jeszcze były. Nie wiadomo, czy ja nie nadepnąłem na jakieś, dobra. Tutaj kolejny. Tutaj są takie ładniutkie. O, kolejny. No piękne. To ścięliśmy dzisiaj piękniutko z kureczkami. O, takie piękne. Coś niesamowitego. Już resztę razem pozbieramy z mamą. No ale no widzicie, coś niesamowitego. I do kolejnego znaleziska. O, no ludzie, a tutaj bardzo, bardzo rzadkie i ciekawe znalezisko. Jak widzicie, tu jest mleczaj. I dalej nie wiedziałem, co to za mleczaj jest, ale jak popatrzyłem się, widzicie, w terenie. O, jak podniosę wam.
Tu jest tylko buk, a najbliżej świerki są tam, o, i tam nie rosną te mleczaje, ale patrzcie, nade mną jest olbrzymia starutka jodła. Więc to może znaczyć tylko jedno, patrzcie, ona tutaj jest nawet taka odłamana. Tak se fajnie urosła. Więc to może znaczyć, że to są moje pierwsze mleczaje jodłowe. Ja już go wyrwałem, bo chciałem zobaczyć, co to jest. To jest kolejna część jego, ale on wygląda zdrowy. I tutaj coś jeszcze jest. Chciałem nagrać, bo a ten już widać, że ten. Ale widać. I widać tutaj, jak widzicie, mleczko, więc to jest mleczaj. No i to musi być mleczaj jodłowy. Ja się tutaj jeszcze chwilkę z wami rozglądnę, bo nigdy nie wiadomo, czy mogą być kolejne. A to bardzo ciekawe znalezisko, to jest... O, tutaj wam pokażę. Bardzo stara jodła. Jesteśmy prosto na nią teraz. O, jak widzicie tam. O, bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. Już dalej patrzę, nie widać. Myślałem, że jakieś... No. No ale no mniejsza z tym, to bardzo ciekawe znalezisko. No. I do kolejnego znaleziska. No, zeszłem tutaj z powrotem w ten rów, bo zauważyłem coś z góry. No i patrzcie, to już jest totalny komplet. Patrzcie, jakie olbrzymie kolczaki. Oj, oj, oj. Jak się ten... O. Patrzcie. Jakie olbrzymy. Tutaj naprawdę to już musiały tutaj... Sorki, paprocie wam zasłaniają. Tutaj musiały już spory czas rosnąć. No. Tutaj jeszcze takie. No to już jest piękne. O. Zaraz tam zakryję grzybnię. No, naprawdę są przecudowne, patrzcie na to, no. Coś pięknego. I do kolejnego znaleziska. No jak widzicie, mamy kolejne miejsce, kolejne piękne kurki zimowe. Sporo ich tutaj jest, już takie ładne, okazałe okazy. O, już sobie zbiorę. Jest taki fajny. Ładne. Tutaj jeszcze, tutaj takie ma, o, tutaj jeszcze są. Bo je trudno zauważyć, bo one właśnie niezły kamuflaż robią z całą ziemią. Na pewno tam parę ominęliśmy, ale to zdarza się. O, tutaj nawet przed nosem ja mam taką fajną.
No i tutaj jeszcze tam dalej. Nie będę już tam szedł z kamerą, bo tutaj sobie tak ładnie ustawiłem. No, jeszcze taka. I tutaj też jeszcze jedna taka. No, bardzo ładne. I do kolejnego znaleziska. No i witajcie ponownie. Już pogoda się zaczyna trochę psuć, ale tutaj patrzcie. Teraz na naprawdę już piękne okazy trafiliśmy. Patrzcie. Jakie ładne. O, tutaj jeszcze. Proszę bardzo. Piękne. Spore. No proszę. Jaki piękny okaz. Tutaj są kolejne. Bardzo ładne. Oj, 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 ile tego tu jest. Dobrze. O, bardzo ładne. Trochę już zaczyna lać, ale zdążymy. Nie jest tragicznie. No. Tutaj do tych wrócę i tutaj jeszcze gdzieś była jedna taka fajna. Nie wiem, nie widzę jej teraz, dobra. Jak nie widzę, to nie będę szukał, wrócę się z powrotem do tych. Zobaczcie, jakie tutaj olbrzymie. I to naprawdę już jest okaz. Ładny. Dobra. Tam są kolejne. Tutaj w trawie pochowane. Musiały tutaj niezły czas już siedzieć. Trudno je wyciągnąć. Oj, już takie tam zniszczyłem lekko przez tą trawę. Dobra. Już tutaj dokończę te. Sprawdzimy jeszcze tą prawdziwkową miejscówkę tutaj przy tym. Nie wiem, czy się coś znajdzie tam. Bo tam byłem raz tylko w zeszłym roku. Po zeszłym roku odkryliśmy to miejsce, tam może z 15-20 prawdziwków. No, było. Ale jest tak jest. No. Tutaj są kureczki. No, ale te pieprzyki, znaczy się, przepraszam, pieprzyki. No i do kolejnego znaleziska. No witajcie wszyscy. Ja już ściągnąłem na razie gimbala, bo już spory kawał już odeszliśmy od tamtego miejsca z kurkami. Już wracaliśmy do parkingu i my się nie myśleliśmy, że coś znajdziemy, bo szliśmy na prawdziwki, a tu patrzcie, opięki. Opięki miodowe. Całe. Z tego, no to jest ta opięka miodowa. A to nas zaskoczyła, bo tutaj nigdy nie rosły. Nie widzieliśmy ich. A teraz proszę.
Jak nas zaskoczyły. Tutaj też dalej widzę. Możesz baba i dać znać, jak coś znajdziesz, okej? Spoko. O, patrzcie. Ładne opienieczki. No to sprawdzimy może jeszcze jedno miejsce, taki mostek niedaleko tego miejsca, bo tam też mogą rosnąć. Jak już tutaj są. Tutaj nigdy nie rosły. No bardzo ciekawe. Sporo ciekawych gatunków dzisiaj znajdujemy. No i do kolejnego znaleziska. No, więc tam u prawdziwków niestety nic nie było. No. I tak już jest w koszyku, tak może 1/4 do połowy, tak w połowie połowy koszyka. No jest fajnie, opieńki, kurki zimowe i normalne, i podgrzybki, i to wszystko, więc mam nadzieję, że wam ten odcinek się podobał. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.